Na czym polega nauka z kursem Twój pierwszy dyżur? Jestem lekarzem medycyny ratunkowej i współtworzę Twój dyżur. A z tego filmu dowiesz się, jak kurs pomoże Ci przygotować się do pracy lekarza, dając Ci zestaw praktycznych narzędzi i strategii niezbędnych w podejmowaniu dobrych decyzji klinicznych. Twój Dyżur to projekt edukacyjny, którego celem jest wspieranie młodych lekarzy wkraczających w świat praktyki klinicznej. Wypełniając lukę między nauką na studiach a codzienną praktyką, pomogliśmy już ponad 2,5 tysiąca lekarzom w przygotowaniu do leczenia chorych na dyżurach w wieczorynkach, szpitalnych oddziałach czy SOR-ach. Kurs podzielony jest na lekcje odpowiadające objawom, z którymi najczęściej będą zgłaszać się do Ciebie pacjenci, zarówno dorośli, jak i dzieci. Dzięki ich realizacji nauczysz się rozpoznawać stany, które zagrażają życiu pacjenta. Dowiesz się, jakie postępowanie jest podczas nich najwłaściwsze, jaką diagnostykę i leczenie dobrać, a także zrozumiesz, kiedy odesłać pacjenta do domu, a kiedy pilnie przyjąć go do szpitala. Naukę z każdą lekcją zaczniesz od zapoznania się z krótką historią, która wprowadzi Cię w jej temat. Następnie przejdziesz do powtórek, w ramach których odpowiesz na zestawy pytań otwartych z ostatnio przerobionych lekcji. Zachęcam Cię do ich rzetelnego przerabiania, gdyż umiejętność samodzielnej odpowiedzi na postawione w nich pytania okaże się bezcenna podczas pracy klinicznej. Następnie rozwiążesz krótki zestaw pytań testowych, sprawdzających wiedzę z poprzednio realizowanej lekcji. Główna część lekcji to moduł wiedzy praktycznej, a jego wiodącym motywem są scenariusze kliniczne, które pozwolą Ci wczuć się w sytuację dyżurową i przygotować do realnych wyzwań, które na Ciebie czekają. Skąd wiedzieć, czy pacjent z bólem w klatce piersiowej może mieć rozwarstwienie aorty? Jak to rozpoznać? O co należy zapytać? Na co zwrócić uwagę podczas badania? Jak stratyfikować ryzyko? Jakie narzędzia predykcyjne zastosować? Jakie badania dodatkowe wykonać, aby potwierdzić lub wykluczyć tę groźną diagnozę? W końcu, jak postąpić w przypadku rozpoznania rozwarstwienia? Poprzez analizę autentycznych przypadków klinicznych wprowadzimy Cię w świat diagnostyki różnicowej. Nauczymy, jak od rozpoznania głównego objawu przejść do identyfikacji potencjalnych przyczyn. Analizując dodatkowe informacje, niuanse w historii pacjenta, stan kliniczny, współistniejące objawy i wyniki badań, pokażemy Ci, jak wykluczać lub potwierdzać kolejne rozpoznania, zaczynając od tych najbardziej krytycznych. Wiedza w każdej lekcji oparta jest na najnowszych wytycznych z danego zakresu. Skupiamy się na algorytmach i interwencjach, które są naukowo potwierdzone i skuteczne. Wszystko po to, aby wspierać Twój rozwój zawodowy i zapewnić Ci wysokie kompetencje. W razie jakichkolwiek wątpliwości, pod każdą informacją w lekcji możesz zadać pytanie, na które odpowiedzą Ci lekarze zespołu Twój Dyżur, dzięki czemu otrzymujesz spersonalizowany dostęp do mentoringu praktyków, którzy przez cały okres nauki odpowiadają na wszystkie Twoje pytania. Masz też dostęp do tysięcy pytań i odpowiedzi pozostawionych przez innych lekarzy, dzięki czemu zobaczysz, z jakimi wątpliwościami mierzyli się inni. Jeśli po zrealizowaniu lekcji masz ochotę podyskutować na tematy związane z lekcją, zapraszam Cię do ekranu dyżurka, który znajdziesz pod każdym modułem wiedzy teoretycznej. Gorąco zachęcam Cię do zadawania pytań, To świetna okazja do rozwijania swojego rozumienia i budowania wiedzy na lata. Na koniec lekcji poprosimy Cię o jej ocenienie. Twój feedback jest dla nas szczególnie ważny, bo pozwala nam rozwijać i uzupełniać lekcje we wszystko to, czego potrzebujesz do nauki. Nasz zespół redakcyjny cyklicznie analizuje wszystkie oceny pozostawione pod każdą lekcją. Następnie przekuwa je w listę nowości i zmian i dodatków, które są realizowane i publikowane na kursie. Dzięki temu wartość kursu rośnie z każdym dniem, a Ty zawsze uczysz się z aktualnych materiałów maksymalnie dopasowanych do tego, czego potrzebujesz. Nieodzownym warunkiem efektywnej nauki, która stoi u podstaw kursu Twój Pierwszy Dyżur, jest jej dobre zaplanowanie i rozłożenie w czasie. Na platformie znajdziesz narzędzie do planowania nauki indywidualnie pod siebie, które będzie wspierać Cię w jej codziennej realizacji, informując o jej postępach i wskazując materiał do przerobienia danego dnia. Domyślnie kurs sam zaproponuje Ci plan nauki rozłożony w czasie na podstawie czasochłonności lekcji. Jeśli chcesz, możesz dowolnie zmieniać kolejność działów, w których będziesz się uczyć. Jeśli planujesz uczyć się szybciej lub po prostu masz własny pomysł na naukę, to możesz też samodzielnie przypisać daty do wybranych lekcji. Wszystkie elementy lekcji, takie jak zestawy pytań testowych czy powtórki, będą się dynamicznie dostosowywać do Twojego planu. Serdecznie zapraszamy Cię do nauki z kursem Twój Pierwszy Dyżur. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, nie wahaj się i zadaj je na czacie, na naszej stronie czy napisz do nas na Messengerze. Dołącz do tysięcy lekarzy, którzy przygotowują się do samodzielnej pracy razem z nami. Do zobaczenia na kursie.